Eingang, nie wchodzimy.
Tu jest... Tak to wygląda. Zobaczcie, ile tam...
Ingang. Tu pisze Ingang.
Jest tam jeszcze jakaś restauracja na górze? Jest restauracja, tu są wózki.
O.
Także
To pójdziemy coś zjeść.
zobaczymy.
A nie, to ja nie jest restauracja, to jest biuro, to są biura.
Aha.
No.
Dobra, wchodzimy. Wchodzimy. Tu jest tak. Fajny namiot. <laughs> Patrz, jaki fajny spokój.
Tu fajny namiot jest.
Zobaczcie, jaki fajny namiot. O, jaki fajny piecyk, zobacz.
No.
Przydałby się taki piecyk, nie?
Aha.
Fajny. Fajny, fajny. Tam jest jak romantycznie fajnie w tym namiocie. I jesteśmy na dziale namiotowym.
To są namioty.
Jest tu do wyboru, do koloru namiotowym.
Człowiek taki namiot miał, wiesz?
Zobaczcie, jakie fajne. Może tylko mieszkać. Namioty, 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 namioty. W takim namiocie to można być, zobaczcie. W takim namiocie to można spać. W takim namiocie to można spać.
Dwa. Druga sypialnia. Trzy, tu masz dwie, dwie sypi-, nie, dwie sypialnie.
Trzy sypialnie.
Dwie sypialnie. Duży tutaj jakiś raum na szafy możesz ułożyć albo coś.
No taki, no taki gościnny.
A tu jeszcze masz, wiesz, balkon.
Na balkon, taki, taki. No, świetne.
A tu możesz mieć kuchnię, wszystko możesz mieć.
Ja.
Szafy.
No, nawet kuchnię do jedzenia, bo tutaj...
Nawet, kurczę, możesz domek postawić z kibelkiem.
No.
Też taki namiotowy, nie?
No można tu jedno wykorzystać, jak jest dwurodzinne, to może tu jedna być toaleta, nie?
No.
<laughs> Jest dom, jest, to, to jest, to jest właściwie dom.
I to jest, wiesz co fajne? Bo to jest dmuchane, wiesz?
To jest, no, to są fajne namioty dmuchane.
No.
No, nie wiem do końca, czy to, to są dmuchane?
No że dmuchane.
Mhm. Nie, to coś jest.
Znaczy, znaczy nie dmuchane, tylko yy,
No. Ale zobaczcie. W takim to można.
kompresor, no.
Nawet już mówię, jak, jakby miał człowiek za młodu taki namiot, to już by się cieszył. Jak chociaż jak ten.
No, a ten? Ten dwa tysiące, a ten pięćset siedemdziesiąt.
No.
No i tu jest, to jest einfachowy, normalny przedsionek i sypialnia, nie?
No, no ale to dla dwoje, dwojga ludzi by wystarczył.
No.
Bo jak ja bym taki coś miała to za młodu, to...
Ojejku.
A teraz będziemy patrzeć, jak on z tego wychodzi. Jak mu to długo zajmie. <laughs> Ja cię ściągać tego nie będę wyciągać. <laughs>
Ach, stary człowiek.
Aha, widzicie?
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Jesteśmy w Plomberg na parkingu i zima nas tu zastała. Zobaczcie, stoimy po prostu <laughs> ośnieżeni. Nasypało no dobre z pięć centymetrów śniegu dzisiaj w nocy. Tak? Zobaczcie sami, jak tu biało. Tak? Tu my. O. Tak właśnie stoimy w Plomberg. W nocy było fajnie, spokojnie. Z rana od razu jakiś ruch tego, bo to przy ulicy stoimy. No ale najważniejsza noc, noc była dobra. Wchodzę do, do, do auta, bo słuchajcie, kawa się szykuje, woda się gotuje, śniadanko będzie się robić. Tak. O, uła, nie ma to jak. O, już talerzyki widzicie, przyszykowane. Tak. Tu kaweczka będzie się robić, zaraz jajecznica i jemy śniadanko i jedziemy.
Jaki piękny, zobacz.
Uuu.
Nie bój się.
Wow.
Jesteś cudowny.
Zobaczcie co mieliśmy. W siatkę się za, za ten.
W podstawiku.
No, ale ładny.
No jesteś piękny. Piękny jesteś. Piękny.
Wow. Przyszedł do nas. Ale ptaszek fajny.
Jaki dziób ma.
To jest ten Eisvogel. No.
O.
A trzeba go puścić.
No ja nie trzymam go. Jemu ciepło na ręce jest.
Mhm. On zmarznął, wiesz, bo on tam się nie mógł ruszać.
No.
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 To go weź do środka, daj mu coś pić.
No, mi ucieknie, nie mam co wsadzić go w jakiś karton.
<clears throat>
Pudełeczko. Może ten biały koszyk i, i weź, przykryje się czymś.
No. Okej, idziemy.
O! Jest fajnie, biało. Yy, pogoda fajna, bo nie jest, yy, nie jest mroźno, jest na plusie.
Ale. Tak.
Jest na plusie. Yy, to właśnie to jest to, że jest na plusie i ten cały śnieg się trzyma tych drzew, tak?
Trzyma się fajnie, no.
Trzyma się drzew, drzew fajnie, no i jedno to, to trzeba po prostu uważać pod nogi, bo jest pod górkę i jest ślisko.
Przymrożone na dole, nie? No.
I jest ślisko, także trzeba uważać na to.
Taki. No, Tinka szaleje, zobaczcie.
Nasz piesek szaleje.
<laughs> Ona lubi, ona lubi takie coś.
Zadowolona.
A jeszcze las to tym bardziej.
I, i znając ją, to będzie cała biała.
Nie?
Przy, śnieg przyczepi się jej do, do nóżek wszędzie i będzie dużo odlepiania i od, odczepiania.
<laughs> Tu idziemy, Tina. Tu. Tu idziemy pod górkę. Chodź tu.
Ojej.
Tu, Tina. Chodź tutaj. Tina, chodź. Tu idziemy, tu. Zobaczcie, mamy taką ścieżkę tutaj. Już sprawdzone. Tak, idź, szukaj, szukaj. Szukaj. Szukaj niedźwiedzi polarnych. O, tu jest taka fajna ścieżka. Pani idzie za nami.
Człapie się, bo było pod górkę. Ale jest fajnie. Jest naprawdę bardzo fajnie. Byś tak sobie...
To jak w prawdziwych górach.
No, no bo jesteśmy w górach, tak?
No.
To są góry. To, że nie, nie ma jakichś tam ostrych szczytów, prawda?
Jak typu Tatry, <laughs> wspinaczki, ale to zawsze góry. Góry, jeżeli trzeba wysiłek włożyć w to, żeby się gdzieś tam wejść wyżej, no to, no to jest fajnie. Także słuchajcie, bardzo fajny śnieg. A, niczym nie. E, auć! <laughs> Tyle.
Prosto w telefon. Ty, prosto w telefon.
Fajny jest do robienia, gdybym...
<laughs>
E, fajny jest do robienia bałwanów.
No, to się klei.
Zrobić bałwana.
<laughs> Ty napatrzył. <laughs> Ją ledwo co widać na tym śniegu.
No widać trochę, bo trzeba ją wykopać.
<laughs> Dobrze, że jest brudna. <laughs> Nie?
Teraz tak. Słuchajcie, zrobimy jako pewnik. Nie, to nie ma co. Gałęzi. Nie? Jedna gałąź. Druga gałąź.
Tu, tu takiego szpica. No, taki, taki szpic tylko, tak, to jako nos.
Nosek. Nosek. I oczko.
A to, to, to. No.
Taki ptoszek.
O! Idź. Idź, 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 idź. O, zobaczcie. Tu jest głębiej w las. Można jeszcze iść, tam jeszcze nie, nie byliśmy. Ale tu z góry tak to wygląda. Wszystko białe. Śnieg nadal pada. No. Pani tam swoją pracę wykonuje. Tak. No a ja podziwiam sobie naprawdę tą aurę. No jest pięknie.
Witamy Was, witamy serdecznie w kolejnym dniu. Kolejnym dniu, tak, my dzisiaj e, tutaj zaczynamy, patrzcie, zimową porą. Śnieg na oknie spadł, biało. E, no, po, po jakiś tam, e, <laughs> powiedziała, troszeczkę odpoczynku, tak, odpoczynku, podładowaniu baterii. E, taki, taki dosyć sobie zrobiliśmy taki dosyć bardzo długi, bardzo długi weekend, tak, który trwał weekend do, e, do środy. Do środy, więc e, W środę wieczorem dopiero tu zawitaliśmy z powrotem. No i, no i trzeba by się wziąć z powrotem do pracy, tak? Bo praca, już mówi, praca nie zając nie ucieknie, tak? Ale, <laughs> ale się mnoży, znaczy nie może się nie mnoży, tylko czas, tak, no trzeba po prostu, bo gdyby to nie było taka zima, e, jeszcze jakiś normalny, gdzie by te dni były takie dłuższe i można było do późna pracować i nie byłoby tak naprawdę zimno, to by nie było bez problemu, ale tutaj trzeba ran-, rano wstawać i się brać do pracy.
Ale się mnoży. I się nie robi.
I tutaj zobaczcie, Piotruś się bierze za ocieplanie, tak? Pierwsze, pierwsze koty za płoty. Pierwsze koty za płoty. E, próbuję tutaj właśnie coś tam stworzyć. E, nie wiem, czy to... <laughs> Jak uważasz?
Nie wiem, czy dobrze, ale robię.
No nie ma, nie ma. Ważne, żeby robić, tak?
Idę do przodu.
Idzie do przodu, zobaczymy, a czas. Ważne, żeby to było w miarę, w miarę zrobione, więc trzeba robić. Jeżeli się nie będzie robić, to się nie będzie. Jeżeli coś się, jakiś błąd popełni, no to trzeba będzie poprawić, ale jeżeli nie, to...
Czyli tak.
Ale...
Tu już ściana zrobiona. Tutaj ocieplenie już, już jest zrobione. Tak. Czyli prawie tu ta ściana jest gotowa. Tu wszystko okno wyklejone. Nie wiem, czy tak powinno być, no ale tak zrobione. Jaki fachowiec, tak i robota zrobiona. Tak. Ja jestem, słuchajcie, ja się uczę cały czas. Tam u góry mam już pod, pod sam e, szpic, <laughs> bym powiedział, nie wiem jak się, się dokładnie nazywa, pod e, górę dachu. Mam już watę założoną. Tak, tą ścianę będę ocieplać, później pójdzie ta ściana. No ale po prostu na to wszystko trzeba czasu, tak?